Jesteśmy na terenie ośrodka wypoczynkowego Sobótka. Mamy tutaj Centrum Sportów Wodnych. Wynająć można rowery wodne, kajaki, deski, ale też można popływać na wyciągu do nart wodnych. Powierzchnia gminy Kępice w ponad 64% porośnięta jest lasami. Mamy kilka jezior, mamy rzekę Wieprze.
No jest to bardzo ważne miejsce dla mieszkańców i dla społeczności tej, gdyż przez wiele lat było ono zaniedbane.
Cały czas inwestujemy w to miejsce. Udaje nam się to głównie dzięki środkom rządowym, ale także dzięki środkom unijnym. W tej chwili remontujemy duży budynek, w którym będzie 14 pokoi, czyli sporo miejsc noclegowych. Na pewno dzięki temu rozwiniemy jeszcze bardziej swoją ofertę turystyczną.
Kierujemy dodatkowe wsparcie do tych miejscowości, które są tak samo ważne jak duże miasta, ale które przez lata niestety były nieco bardziej zaniedbywane, jeżeli chodzi, a właściwie zaniedbywane przez władze centralne i dzisiaj takie dodatkowe wsparcie służy temu, aby lokalna społeczność na nowo nabrała tej energii, która zawsze tutaj tkwiła.
Nie stać by nas było z własnego budżetu, za własne pieniądze robić inwestycje wielomilionowe.
Jakiś czas temu stworzyliśmy specjalne programy dla byłych miejscowości popegeerowskich, właśnie po to, aby tu powstawała nowa infrastruktura. Tutaj też zresztą budowany jest właśnie budynek, który będzie służył na nowe miejsca noclegowe, ale również te programy, które są tak zwanymi programami miękkimi, czyli właśnie festyny integrujące lokalną społeczność po to, aby te więzi społeczne były trwalsze, a czasami na nowo się nawiązywały.
Gminy popegeerowskie przez wiele lat były zaniedbane, były zapomniane przez wszystkich. Od kilku lat się to zmienia i bardzo się cieszę, że nasza fundacja, Fundacja Lex Humana, może uczestniczyć w odbudowie więzi społecznych.
Dzisiejszy festyn rodzinny na terenie ośrodka Sobótka w Kępicach Zorganizowany przez Fundację Lex Humana przy współpracy z gminą Kępice. No jest takim wydarzeniem, które jest próbą integracji społecznej, wdrożeniem takiego mechanizmu współpracy międzyludzkiej.
Wybraliśmy tutaj gminę Kępice, ponieważ dzięki pani burmistrz z tą gminą nam się bardzo dobrze jako fundacja współpracuje.
Tego typu integracja wydaje mi się bardzo potrzebna, ponieważ w XXI wieku, kiedy zatracamy troszeczkę wartości, kiedy nie mamy kontaktu z drugim człowiekiem, tylko siedzimy przy monitorze komputerowym, jest to bardzo potrzebne, abyśmy przez chwilę oderwali się od tej wirtualnej rzeczywistości i zaczęli żyć we współpracy z drugim człowiekiem. Mamy tutaj bardzo bogaty repertuar związany z tymi historycznymi działaniami typowo rekonstrukcyjnymi.
Jesteśmy drużyną Pomorsko-Wilce. Celujemy tak mniej więcej w X wiek. X wiek, bo to jest okres takiego boomu osadniczego słowiańskiego na Pomorzu. To jest rozkwit właśnie tej słowiańszczyzny. Jest taka pierwotna, naturalna, na tym takim właściwym korzeniu. Prezentujemy trochę warsztatów. Mamy między innymi warsztat kowalski i warsztat rogownika. Mamy gry i zabawy wczesnośredniowieczne dla dzieciaków.
Bardzo ciekawy pakiet rozwiązań dla dzieci, które mogły uczestniczyć na przykład w walkach słowiańskich, w biegu woja, skosztować podpłomyków.
Trzeba było rzucić takim czymś w tarczę, a później przebić jabłko i później walnąć sikierą w drewno.
Zaoferowaliśmy dzieciom zajęcia w plenerze, to znaczy mogły samodzielnie na płótnach wziąć udział w konkursie i namalować obraz związany z ich wymarzonymi wakacjami. Strażacy pokazali nam efektowny przegląd swojego wozu. Poza tym tutaj użycie gaśnic było dosyć spektakularne. <laughs> Mogliśmy się po niewielkiej mrzawce cieszyć również kolejną wielką wodą.
Bardzo fajnie jest, bardzo. Byliśmy na rybach, pływaliśmy.
Biegałem, jadłem lody. Jadłam lody. Malowałam. Bawiłem się na dmuchańcach.
Brałem udział w gotowaniu.
Bawiłam się z koleżankami.
Przez chwilę słuchałem tego takiego koncertu na skrzypcach pani grała.
Oferta jest dedykowana przede wszystkim dzieciom, ale nie tylko. Koncert zespołu Trio Siesta. Panie tutaj pokazały bardzo bogaty repertuar i dla dorosłych, i dla dzieci.
Wszystkie atrakcje, które zostały tutaj zapewnione przez fundację, spełniły oczekiwania i nasze, i dzieci, także jesteśmy mega zadowoleni.